No, żeby dokonać reform w Polsce, trzeba rozbić parę murów. Zabetonowaną mamy polską szkołę, dlatego że mamy kartę nauczyciela, którą trzeba zreformować. Musimy przerwać ten mur niemocy, jeżeli chodzi o ochronę zdrowia. My proponujemy rozwalić mur monopolu Narodowego Funduszu Zdrowia. Trzeba rozwalić mur, który jest murem urzędniczym, czyli urzędnicy cały czas traktują nas jako petentów. Jest mur polityków, którzy nie rozumieją, na czym polega prowadzenie działalności gospodarczej. Musimy rozwalić mur takiego myślenia o tym, że im więcej ustaw, tym lepiej. Musi być ktoś, kto ten mur rozwali. Za tydzień jeden dzień, bo dzisiaj jest sobota, a za tydzień mamy wybory. To będzie ten moment, kiedy będzie można skruszyć ten beton, który blokuje dobre zmiany w Polsce. Ale żeby to zrobić, musimy przełamać mur niemocy.